Monia, nie denerwuj się, Boże, no wielkie Michalo.
No jak mam się nie denerwować, jak mi piszesz wiadomość, że Filip wpadł pod auto?
<laughs> W sumie tam mogłem dopisać, że było zaparkowane. Witam Was w piątek, piąteczek, piątunio. Ulubiony dzień każdego z nas. Moi drodzy parafianie, już pojutrze, czyli w niedzielę, odbywają się krakowskie targi terrarystyczne. W opisie macie link do eventu oraz wszystkie informacje na temat konkursu, jaki przygotowaliśmy dla Was na krakowskie targi terrarystyczne. Więc zapraszam Was do opisu, przeczytajcie, co trzeba zrobić, aby wziąć udział i jakie mega nagrody są do zgarnięcia. Oczywiście ze względu na to, że ten konkurs został przeniesiony z poprzedniego terminu giełdy, no bo jak wiecie, lockdowny, nie lockdowny. Więc jedyna różnica, jaka może być w nagrodach, to to, że te pajączki mogą być już większe. <laughs> Ale to chyba na plus, prawda? Więc nie czekajcie, sprawdźcie, co trzeba zrobić i bierzcie udział w tym konkursie. Gdyż no nie zawsze można wygrać tak kozackie nagrody, a jest aż 5 miejsc, więc naprawdę wielkie, wielkie szanse, aby coś zgarnąć za darmożkę. A jak wiemy, za darmożkę to bardzo dobra cena. Bardzo Was przepraszam za dzisiejszy film. Jeśli ten film wygląda troszeczkę inaczej niż zawsze, to ze względu na to, że nagrywałem go sam bez pani DJ-owej. A nagrywałem pierwszy raz w życiu sam bez pani DJ-owej i sami ocencie, jak mi wyszło. Pani DJ-owa była w pracy, musiałem sobie poradzić sam, ale mam nadzieję, że w miarę się Wam spodoba. Oby. Nie zdarza mi się zapraszać Was na moje social media, ale dzisiaj zrobię wyjątek. Zapraszam Was do mojego Instagrama, do fanpage'a na Facebooku oraz grupy, która rozwija się naprawdę bardzo prężnie, oraz do Discorda. Wszystkie linki macie w opisie. Co do Discorda powiem Wam szczerze, że no ja jestem w szoku. Idzie to super, Discord rozwija się prężnie. Jest prawie 400 osób na Discordzie. Zawsze tam ktoś jest. Bardzo często można spotkać też mnie, czy to na czatach, czy na czacie głosowym. Także serdecznie zapraszam. Jeśli ktoś chciałby zamienić ze mną słowo, zadać pytanie, czy cokolwiek. Wszystkie linki w opisie, a teraz nie przedłużajmy. Sprawdźmy, co słychać u naszych skorpionów. Dawno ich nie było. Ja jestem DJ Arachno, a to są moje skorpiony.
Witajcie moi drodzy. Wielu z Was zawsze prosi o to, aby w końcu pojawiły się znowu skorpiony. W związku z tym, że ostatni film, w którym pojawiały się skorpiony, był w lutym. Dlatego stwierdziłem, że zrobimy małą aktualizację. W tym pojemniku znajduje się nasz heterometrus silenus, który jestem prawie pewien, że jest po wylince. Na pewno go spróbujemy sobie nakarmić. Tylko muszę najpierw złapać dziada. Zobaczymy, czy będzie chętny na wszamkę. Oczywiście, że będzie chętny. O, jaj, dziabnął dziada. Na pewno jeszcze będziemy musieli mu zwilżyć, ze względu na to, że troszeczkę mu tutaj przyschło. Ale prezentuje się naprawdę fajnie. Ogólnie jestem mile zaskoczony tym, że ten skorpion nam zjadł. Ze względu na to, że heterometrusy są to straszne niejadki. I uchwycenie tego, że jedzą, jest naprawdę nie lada wyczynem. Ale jak widać rośnie i ma się dobrze. Ja słuchajcie, po ostatnich akcjach z naszym Laoticusem, nie wiem czy pamiętacie, gdy pojawił się na nim grzyb lub pleśń, no nieważne co to było, ale było, staram się nie przelewać już pojemników. Mimo że te skorpiony lubią wysoką wilgotność, to staram się, aby ta wilgotność była jednak troszeczkę mniejsza i staram się przesuszyć troszeczkę pojemnik, zanim zwilżę kolejny raz. Myślę, że to jest najlepsze wyjście, aby uniknąć jakichś grzybów lub pleśni. Ale wygląda całkiem spoko. Dobra, trzeba będzie mu troszeczkę zwilżyć, ale jestem <laughs> bardzo mile zaskoczony, że on zjadł. No spokojnie, ja ci tylko zwilżam, stary, bez nerwów, bez nerwów. No jest sucho, jest sucho i tak wiem, zaraz mi powiecie, Jezus, męczysz? Nie, nie męczę. Nie martwcie się. Wszystko <laughs> jest, jak to się mówi, pod kontrolą. Mówię, ze względu na to, że faktycznie wilgotność u nas jest dosyć wysoka. Staram się po prostu nie przelewać już pojemników, tak jak robiłem do tej pory, bo wychodziłem z założenia, że jeśli skorpion lubi wilgotno, to trzeba mu często zwilżać. I to był chyba mój błąd. A heterometrus silenus jest naprawdę bardzo wytrzymałym skorpionem, także nie robi mu to różnicy. Ale prezentuje się naprawdę całkiem fajnie. Jedyne co mogę stwierdzić to to, że faktycznie heterometrusy potrafią być nudnymi skorpionami i to trzeba im przyznać.
Ale wygląda naprawdę fajnie. Ogólnie hodowla skorpionów, myślę, jest troszeczkę łatwiejsza, zwłaszcza tych heterometrusów, jeśli chodzi o porównanie do ptaszników, ze względu na to, że taki skorpion nie wspina się i <laughs> na pewno nie da nam dyla z takiego pojemnika. Jest to naprawdę dużo, dużo łatwiejsze, jeśli chodzi o obsługę, przeprowadzki i ogólnie o hodowanie takiego zwierzaka. Także nasz maluch Silenusa, jak widać, ma się naprawdę dobrze. Ale serio, nie wierzę, że on zjadł. <laughs> No widzisz, zgładniałeś i są efekty. Dorzucimy trochę światełka, zobaczymy, jak bardzo zmieni się jego wygląd w lepszym świetle. Nie wiem, czy teraz nie jest troszeczkę za dużo tego światełka. Ogólnie powiem wam szczerze, że dzisiaj mam mega challenge, gdyż nagrywam to sam. Pierwszy raz od 2 lat nagrywam bez pani DJ-owej i nie mam bladego pojęcia, <laughs> jak mi to wyjdzie. Także wszystkie negatywne komentarze oczywiście biorę to na klatę. To co? Lecimy do kolejnego skorpiona. Kolejnym skorpionem jest nasz heterometrus laoticus. I ja już wiem, że czeka nas przeprowadzka u tego skorpiona kolejny raz. Wiecie czemu? Bo znowu widzę tu roztocza. A to mi się strasznie nie podoba, jak widzę roztocza. Dobra, to co? Wrzućmy żarełko. Zobaczymy, czy będzie chętny na karaczanka. Chyba raczej nie. Żyjesz? No to żyj trochę. Ja ci żarcie tu wrzuciłem. Nie. Zero reakcji. Zbliżymy się troszeczkę do niego, abyście mogli go lepiej zobaczyć. Oczywiście ja słyszałem już opinię, że to wcale nie jest laoticus. Także czekam na jakiegoś specjalistę, aż mi powie, czy to prawda, czy nie. Co nie zmienia faktu, że jest naprawdę bardzo ładny. No i koniecznie trzeba mu wymienić włókno ze względu na to, że znowu się pojawiły roztocza. Ale to jest, słuchajcie, normalne. Roztocza na naszych hodowlach były, są i zawsze będą. Tego nie unikniecie. Ale prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. I tak jak patrzę, to nie widzę, żeby roztocza chodziły po nim, także jest na plus. Jest to naprawdę bardzo ładny, duży skorpion i ogólnie polecany właśnie dla osób początkujących. Także jak widzicie, z niego cała ta powłoczka grzyba czy też pleśni całkowicie znikła. Teraz niestety nie będę go przeprowadzał, zostawię sobie to na weekend, ze względu na to, że ja jeszcze dzisiaj muszę iść do pracy. <laughs> Za jaki grzech.
Także kolego, spokojnie, ja ci tylko kryjówkę odkładam i lecimy dalej. Przyszła pora na naszą grupóweczkę. Heterometrus silenus. Ale nie wiem, czy tutaj nie będziemy potrzebowali, słuchajcie, jednak dodatkowego światła. No i właśnie, i to jest to. Dwa wariaty się spotkały. Także co? Im też wrzucimy karaczanki. Ciach. No, dawaj dziada. Pach. Pach. I pach. No chłopaki, musicie sobie jakoś radzić i łapać to żarcie. Ja za was tego nie zrobię. Najgorsze zbliżenia, jeśli o nie chodzi, są takie, że są strasznie rozbiegane. No dawaj, łapaj go. Ja oczywiście zwilżę im i obejrzymy sobie podłoże, czy nic tam nie chodzi. No i zobaczcie, i tutaj mamy wszyściutko czyste. Nie widzę żadnych roztoczy. Po prostu tamten <laughs> skorpion ma mega pecha, jeśli o to chodzi. Ale jak widzicie, nasza grupoweczka ma się naprawdę całkiem nieźle. No moglibyście złapać któregoś karaczana w końcu. <laughs> O masakra. Ogólnie słuchajcie, robimy co możemy, aby powiększyć naszą kolekcję skorpionów. Lecz jest to bardzo ciężkie, gdyż u nas na wyspach <laughs> skorpionów praktycznie nie ma. Jedyne skorpiony, jakie się pojawiają, to są same heterometrusy lub ewentualnie Pandinus Imperator, który jest mega, mega drogim skorpionem, ale wyglądowo no, nie różni się zbyt wiele od takiego heterometrusa. Tutaj widzę, kolega już twardo, twardo próbuje się wydostać. Jeden i drugi. Uciekajcie. <laughs> Dobra, to cóż, jak widzicie, skorpionki mają się naprawdę całkiem spoko. Także nasza grupóweczka dwóch sztuk jak na razie działa. Uciekaj. Jeden i drugi. Wypad. <laughs> Dobra, oddaję im kryjówę. Ciach. I teraz pora na naszą perełkę. I czas na naszą wisienkę na torcie. Czyli najbardziej łakomy skorpion na naszej hodowli. Jest to hadrurus arizonensis, który jakimś cudem był dostępny tutaj w UK. No i nie powiecie mi, że nie jest świetny. Uwielbiam tego skorpiona ze względu na to, że nigdy w życiu jeszcze mi nie odmówił jedzenia. Słuchajcie, był karmiony na ostatnim live'ie, co nie zmienia faktu, że jestem więcej niż pewien, że teraz też chętnie zje.
<laughs> Zawsze jest chętny na karaczanka. <laughs> I to jest to, o czym mówiłem. Nigdy nie odmawia. Nigdy, a nigdy. I teraz pokuszę się. O, ucieka! Mam cię, dziadu. Więcej mi tak nie uciekaj, dobra? No, ja mam nadzieję. Mam nadzieję, że się ogarniesz troszeczkę. I w tym momencie pokusiłbym się o przełączenie się na makro, gdyż on jest dosyć malutki, a chciałbym go wyraźnie zobaczyć. No powiem wam, że to nie lada sztuka na obiektywie makro zbliżyć się do tego skorpiona. To nie jest nic łatwego, serio. On jest tak rozbiegany, ale prezentuje się świetnie. Głodomor, straszny głodomor i to mu trzeba przyznać. A najgorsze jest to, że jest tak rozbiegany. I jest to naprawdę nie lada wyczyn, żeby za nim nadążyć. Właśnie, to był przykład. Aha, dorwał kolejnego. Ale to jest świr. Ja bym chciał poczekać, aż on się troszkę uspokoi, żeby się konkretnie do niego zbliżyć. Słuchajcie, najlepsze jest to, że nie dalej jak 3 dni temu dostał 4 karaczany i on tutaj nadal poluje i nie odpuszcza ani jednemu. Złapał go za nogę, no nie wierzę po prostu. Jest po prostu niesamowity ten skorpion. A, uciekł mu. Ale mamy ujęcie piękne. Ale w niego pompuje, no masakra. Masakra. Ty jesteś po prostu jakiś niewyżyty. Hadrurus arizonensis, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z Arizony. I to jest najbardziej ciekawy skorpion, jakiego do tej pory miałem. Zobaczcie, jak ja muszę za nim latać. No, ganianie jego jest po prostu straszne. I polecam każdemu. Wiem, że w Polsce są ciężko dostępne. I nie wiem, jakim cudem to się stało, że jesteśmy w jego posiadaniu, będąc w UK. Jak już mówiłem, robimy co możemy, aby nasza hodowla skorpionów się powiększyła. Powiem więcej, nawet już są kupione skorpiony. Tylko że teraz obmyślamy, jak przetransportować je z Polski tutaj. Także jak macie jakiś genialny pomysł oprócz poczty i kuriera, dawajcie znać. On się nie zatrzymuje. A najlepsze to jest to, że nieważne ile mu wrzucę, on musi wszystkie wybić. Wszystkie wybić i będzie za nimi biegał jak nienormalny. No, w związku z tym, że karaczan się jeszcze rusza, trzeba będzie go dobić. Znając życie, znowu się w niego wbije. Co jednak nie? A to dosyć nietypowe, jeśli o ciebie chodzi. To co, moi drodzy?
Myślę, że na tym zakończymy aktualizację skorpionów, o którą tak bardzo nas prosiliście. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście zostawcie nam łapkę w górę. Nie zapomnijcie zostawić nam subika, aby nie pominąć nowych filmów. A obiecuję, że jeszcze na pewno nie raz zaskoczymy Was fajnymi zwierzakami na naszym kanale. Jeśli macie ochotę nas wesprzeć, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak i do wsparcia YouTube'a. Nasi wspierający mają dostęp do specjalnych zakulisowych filmów. Oczywiście wszystkim wspierającym bardzo, bardzo dziękujemy. A my widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej!
Ja to z wami mam. Jak nie ty, to Filip. Jak nie Filip, to Kuba symuluje skręconą kostkę, żeby tydzień do szkoły nie chodzić.
<laughs> Skręcona kostka to nic, poczekaj, jak wykorzysta mój pomysł z surowym ziemniakiem. <laughs>